4 grudnia już po raz 19 w sali widowiskowej Brzozowskiego Domu Kultury odbył się koncert finałowy konkursu piosenki polskiej Mikołajkowe Debiuty. W gali wystąpiło 27 wykonawców z powiatu brzozowskiego, uprzednio wyłonionych w eliminacjach gminnych. Honorowy patronat nad imprezą objął burmistrz Brzozowa Józef Rzepka. Pomysłodawca konkursu Zygmunt Podulka podsumował tegoroczne występy, a także przedstawił pomysły na realizację uroczystej jubileuszowej gali mikołajkowych debiutów w 2015 roku.
Poziom był dość zróżnicowany, także jury nie miało większego problemu z wybraniem nagrodzonych osób, ale jednak ci, którzy dostali nagrody, zaśpiewali bardzo ładnie. Myślę, że za rok 20. konkurs i będzie jak zwykle przy tej okazji huczny, huczny koncert. Myślę, że będzie dwa koncerty nawet, konkursowy, zwykły, natomiast drugi koncert będzie koncert laureatów. Postaram się wybrać może już bardzo dorosłych niektórych osób ubiegłych lat, nagrodzonych, którzy występowali w mikołajkowych debiutach. Na pewno będzie to bardzo nostalgiczna, ciekawa rzecz, że ktoś sobie przypomni, jak wyglądał, może jakieś materiały spróbujemy odszukać z tamtych lat i jakoś to ładnie połączyć.
Występy zostały bardzo ciepło przyjęte przez zgromadzoną publiczność, a jury w składzie Mateusz Podulka, Dominika Dąbrowska oraz Daniel Gdula wyróżniło najlepszych wykonawców w dwóch kategoriach. W kategorii pierwszej trzecie miejsce Martyna Szurlej, drugie miejsce Marcel Malinowski i pierwsze miejsce Aleksandra Kędra. W kategorii drugiej Patryk Szałajko trzecie miejsce, Kornelia Dereń drugie miejsce, Urszula Kaczor pierwsze miejsce oraz wyróżnienie dla Julii Częczek. Wrażeniami z występu podzielili się laureaci konkursu.
Mam na imię Ula i pochodzę z Trześniowa. Bardzo mi się fajnie śpiewało dzisiaj, bardzo było super.
Całe życie zawieszani na sznurkach cieniutkich, czyimś ruchem poruszani dla uciech malutkich. Wszystko z drewna, więc drewniany.
Życie wciąż niepewna w życiu dola trwa, a piosenka, którą tu słyszycie, dziś drewnianej duszy marionetki łka. Ludzie mówią, że nie mamy duszy. Ludzie mówią, że nie znamy łez. Lalki z drewna przecież nic nie wzruszy. Lalka nie ma serca, czy to prawdą jest?
No mama, jak to mama, strasznie szczęśliwa, prawda?
Ludzie mówią, niezła radość.
No i strasznie dumna jestem z córki, że zajęła pierwsze miejsce. Naprawdę, cieszę się ogromnie.
Ja mam nic, ty masz nic, ale mamy marzeń swych. Co nam wiatr, co nam deszcz, kiedy nam tu ciepło jest. Tutaj wiatr ma 100 lat, myszy krata gryzą gnat, spręży pęd wydaje brzęk, uchu miły dźwięk. Ty i ja każdego dnia przemierzamy razem świat. Ja i ty, barwne sny wiodą nas na strych. Może ktoś z was jeszcze dziś spędzi u nas parę dni.
Mam na imię Marcel. Mieszkam w Humiskach. Tato mnie przygotował do występu.
Kanapa tam, 3, 2, 1, w górę, start! Trzymam ster, kosmos hem, pod powieką.
Nagrody wręczył dyrektor Domu Kultury Sebastian Michalski.
Kochany Panie Mikołaju, my tak czekamy każdej zimy. Dlaczego zawsze Pan przychodzi do nas, gdy śpimy? Czy to już musi tak pozostać? Czy to jest w księgach zapisane? Nie od prezentu bym wolała spotkanie z Panem. Dzieci się z radością słuchać Pana głosu, rozkoszujemy Pana uszy piosenką gorącą jak rosół. Hu, hu, ha, hu, hu, ha, nasza zima zła, ale zima z Mikołajem jest pachnącym ciepłym majem. Hu, hu, ha, hu, hu, ha, nasza zima zła, ale zima z Mikołajem jest pachnącym ciepłym majem zawsze pośród nas.
Mikołaju, Mikołaju, Mikołaju nasz. Kochany panie Mikołaju, dziewczynka z bardzo smutną minką pyta mnie o to, czy pan znajdzie prezent pod choinką. Czy ktoś o panu nie zapomni, że panu smutno będzie potem? Dzieci chcą panu dać prezencie serca szczero złote. Takie serduszka pięknie grzeją w chmurach wśród zamieci. Dzieci są pana Mikołajem, a pan jest Mikołajem dzieci. Hu, hu, ha, hu, hu, ha, nasza.